Witam, tu Erykano, witam w nowym update'cie Fortnite'a. 72 giga u mnie było. Napiszcie w komentarzach, ile było u was. Mi niedługo miejsca na dysku braknie, nie? Brałem 1 tera nowego dysku. <laughs> Nie bierzcie 1 tera. Minimum 2 albo 4 to jest też minimum. Update świąteczny. Winterfest. Fortnite. Pewnie zostanie całkowicie uruchomiony dopiero za godzinę gdzieś. Więc czy tu coś jest? 2 dni temu Winter Update, a to jest jakieś... Dobra, nie wiem. Czy się coś zmieniło? No jest to menu społeczności, menu. Chyba jakaś plus jedna zakładka jest, albo mi się wydaje. Znowu to jest aktywne. Okej. Są nowe zadania, festiwal zimy. O, mapa jest zimowa. Niektóre kategorie. Dokładnie. Mapa zimowa, fajnie. Halo, halo, widzowie, ogólnie takie info szybkie. Jeżeli macie problem z Fortnite'em, tylko tak to ja muszę Alt F4. Tak, muszę wyjść, <laughs> niestety. Podczas uruchamiania, sorry. Musiałem wyjść na potrzebę filmiku. Jak to zmieni się z działa na uruchom, to wtedy będę mógł wam pokazać, co zrobić, jeżeli wam Fortnite waży dwa razy więcej, ponieważ pozmieniali coś w ustawieniach instalacji, wszystko dali w jedno, a to są takie ustawienia instalacji. <clears throat> Więc zmieni się to na uruchom, to wam pokażę. Ogólnie jak klikacie Alt F4 w Fortnite, to wam się dłużej zamyka, także lepiej po prostu poczekać, aż się Fortnite uruchomi i X-a po prostu kliknąć, bo widzę, mam nadzieję, że zadań miałem tutaj trochę dłużej tego Fortnite'a, nawet jak wyszedłem z Epica, co ciekawe. Więc tak, jak macie wyłączoną grę, klikacie tutaj te trzy kropki, opcje. I tutaj powinniście mieć jeszcze języki dawniej i wstępne wczytywanie jakieś tam strumingowe, coś takiego. To tam waży też jakieś, nie wiem, 16 giga, coś takiego około tylu. To też to oznaczacie sobie i to oznaczacie, no chyba że chcecie te tekstury. Wtedy wam gra powinna ważyć Tyle. 80,45 giga. W sensie jeszcze mniej, jak macie tamtą opcję. Bo jak tych opcji nie ma, to one domyślnie są zaznaczone. Tak samo mi też wszystkie języki się pobierają teraz. Oni tutaj te opcje muszą dodać do wyboru w Epiku. Na razie tylko to dodali. A wcześniej nawet tego nie było. W ogóle nic tu nie było, nie było tych opcji. Coś pogrzebali, coś napsuli. Masakra. Masakra, z drugiej strony może to jest wstęp do... Miało być wprowadzone takie coś jak no Teen Launcher, nie? Czyli odchudzony launcher i w grze do wyboru, jakie tryby mają być zainstalowane, jakie nie. Więc nie wiem, czy to przez niby przypadek, niby po prostu błąd, że tutaj to usunęli, ale coś chyba, coś się dzieje z tym, więc pamiętają. Fajnie, fajnie. Dobra, teraz akurat się Fortnite już uruchamia. W ogóle, co jest jak szybko nagle? No ja teraz zamiast 163 giga, bo mi się dwa razy jakby pobrał po 80, waży 80, więc od razu się szybciej uruchamia. No. Cacy. Od 15 w ogóle chyba będzie ten oficjalny update. Jakby... Nie, ale ten skin teraz tak nie ma takich krawędzi jakby. Może to jest strumieniowanie, co jest domyślnie, to jest właśnie to. Nie, dobra, dalej, dalej to jest. Zielone to ma. Mi się wydaje. Dobra, nie wiem, lecimy może sobie reaktywację, żeby top 10 być, co? Solo? Czy oddziały? Oddziały. Tak, bo póki jeszcze odważni odkrywcy są, co prawda w zadaniach się to nazywa mistrzostwo mapy, że na wyprawie. No ale dobra. To jest spolszczenia. A czekaj, może w ustawieniach można sobie języki wyłączyć. Domyślny polski. O, mi się wydaje, że języków jest więcej. No tak, bo się zainstalowało jeszcze tamte chyba. Epic, no. Zostaw tamto i dodatkowo w grze jeszcze daj wybór, jakie tryby mają być zainstalowane, jakie nie. W jakieś nie gram dawno, to fajnie jakbym sobie mógł odinstalować, bo to zawsze kilka giga więcej no, miejsca na dysku, nie? Ja pierdzielę. Przypominam o kodzie twórcy Erykano YouTube w sklepie Fortnite. I Rocket League oczywiście. A my lecimy tutaj top 10, żeby być. Oh yeah! Herbatka mocy. Mhm.
Teraz to jest tutaj. No nie było tej opcji. A, tutaj. Było tutaj wyjście gry. Teraz tu jest. <clears throat> Chyba. A zobaczę. Tak nagrywałem ostatnio, jak to menu społeczności wyglądało z ciekawości. Uuu. W ogóle, jak ja nagrywałem, że pierwszy raz surfuję na mapie do surfingu, to teraz jest 100%, zawsze jest surfowanie. No to niedawno włączyli. Więc my lecimy na tą miejscówkę tutaj. Czekajcie, polecam tam, ktoś oznaczył. O, dobra. O. Ogarnięty team się trafił na szczęście. Spoko. Kurde! Miałem rankingówkę włączyć. Czy nie? Już nawet nie wiem, nie pamiętam. Oczywiście dogrywam ten odcinek. Przyznam się, bo widać, że w innym czasie jest nagrywany. Niestety tam przypadkowo klikam sobie guzik pauzy. Tak bywa. Dzięki. Kolejna amunicja. Już jest max. O, szampańska zabawa. O, zadanie zrobiłem. Lepiej mieć full ammo. Wiesz jak jest. Ale dobra, jak nie ma rankingówki, to przynajmniej będzie trochę łatwiej.
To i takie coś w ogóle było? Nie to. To chciałem oznaczyć. Się kurde strzelają, no świecące lamy też trzeba zdobyć. Ale aktywacja zwykła do tego to od dupy jest. Pod kile to nawet nie idziemy. No może winek chociaż będzie. Na razie nawet spoko idzie. No, tam lecę, widzę. No, come on. O, polecieliście tam naprawdę? Uuu. Wypadł. Dobra, apteczkę, kurde, gnido. No i dobra, lecz się, debilu jebany! Kurwa. No to tyle. Rankingówkę w ogóle miałem zagrać, a nie. Na razie.